Stadtluft macht frei. Miejskie powietrze czyni wolnym. To średniowieczne niemieckie porzekadło doskonale oddawało status miast europejskich w wiekach średnich i wczesnej dobie nowożytnej. W tym okresie odrębność prawna lokacji miejskich i posiadany immunitet sądowy powodowały, że rzeczywista granica obszaru miejskiego była także niewidzialną granicą porządków prawnych. Wewnątrz każdy był sądzony według statutów magdeburskich, niezależnie od sądów ziemskich, kościelnych lub królewskich. Historia miast swoimi początkami sięga starożytnej Mezopotamii. Z jej licznymi miastami-państwami wznoszonymi z suszonej na słońcu gliny, a rozwijającym się dzięki rolnictwu irygacyjnemu w dorzeczu Eufratu i Tygrysu. Następnie wzorem stały się greckie wspólnoty obywatelskie, poleis, gdzie swój początek znalazły ideę samorządności i ustrój demokratyczny. Myśl Hellenów przejęli z kolei Rzymianie, którzy dokonali procesu urbanizacji znacznych terenów Europy, północnej Afryki i Azji Przedniej, a zakładane przez nich według jednolitego wzoru municipia, kolonie obywateli rzymskich cieszyły się dużą wewnętrzną autonomią. Ich geneza, liczba, ustrój i znaczenie sprawiały, że wczesne Cesarstwo Rzymskie było w istocie federacją miast. Upadek Imperium Cezarów przyniósł zanik miast na znacznych obszarach Europy. Krajobraz zdominowały niewielkie, rozproszone osady, zakładane często na ruinach antycznych metropolii. Najczęściej pozbawione wewnętrznej autonomii i podlegające bezpośredniej władzy dziedzicznych panów ziemskich. Ta sytuacja zaczęła się zmieniać w czasie rozkwitu średniowiecza, gdy najpierw w rozdrobnionej politycznie Italii powstawały w wyniku zbrojnego buntu lub też ugody z feudałami oparte o wzorce antyczne samorządowe komuny miejskie. Z czasem także na innych obszarach kontynentu europejskiego właściciele ziemscy dostrzegli, że z ekonomicznego punktu widzenia korzystnym jest nadawanie immunitetów i przywilejów mieszkańcom miast, szczególnie tym położonym na ważnych szlakach handlowych.
W każdym z krajów europejskich rozwój organizacji samorządowej miast przebiegał nieco inaczej. Częstokroć model ustroju jednego miasta przyjmowały inne. Dla krajów niemieckich na północy wzorem była Lubeka, na południu Wiedeń, a na wschodzie Magdeburg, który także stał się miastem wzorcowym dla lokacji miejskich w Polsce, Czechach i na Węgrzech. Szczegółowe regulacje prawne dotyczące ustroju Magdeburga spisał w tysiąc sto osiemdziesiątym ósmym roku arcybiskup magdeburski Wichman z Syburga. Stały się one następnie wzorem dla lokowania nowych miast w Europie Wschodniej. Jak właściwie powstawało nowe miasto? Początkowo w Królestwie Polskim oraz w innych krajach Europy Wschodniej fundatorami nowych miejscowości i kolonizatorami niezasiedlonych obszarów byli książęta i królowie, lecz z czasem zaczęły powstawać coraz liczniejsze fundacje kościelne i prywatne, rycerskie. Właściciel danej ziemi zlecał zasadźcy, nazywanemu po łacinie lokator, na podstawie wydanego przywileju lokacyjnego zorganizowanie nowej osady. To na zasadźcy spoczywał obowiązek zatrudnienia mierniczych, których zadaniem było dokładne wytyczenie granic miasta, a także jego wewnętrznego układu przestrzennego. Lokator sprowadzał osadników, którzy mieli stać się przyszłymi mieszczanami, przeznaczając każdemu działkę wytyczoną wcześniej przez geometrów. Po powstaniu miasta zasadźca stawał się zazwyczaj automatycznie dziedzicznym wójtem, urzędnikiem odpowiedzialnym za przestrzeganie prawa i rozsądzanie sporów sądowych, a także pośredniczącym pomiędzy właścicielem ziemi a mieszkańcami miasta. W późniejszym okresie dziedziczność wójtostw jako organu władzy samorządowej była likwidowana, a kontrolę nad miastami przejmowała obieralna Rada Miejska, na czele której stał burmistrz. Właściciel ziemi przyznawał nowym osadnikom okres zwolnienia z podatków, tak zwaną wolniznę, na pewien okres czasu, zazwyczaj od pięciu do dziesięciu lat, a w skrajnych przypadkach nawet do trzydziestu, na przykład w Limanowej, którego potrzebowali na zagospodarowanie się na nowym terenie. Główną korzyścią dla pana gruntu z faktu lokacji miasta była możliwość pobierania czynszów od użytkowanych przez miejscowość gruntów.
Sprowadzeni przez zasadźce geometrzy po wyznaczeniu granic miasta wytyczali układ ulic, miejsce na kościół i inne budynki użyteczności publicznej, a przede wszystkim odmierzali na terenie przyszłego miasta jednakowe działki budowlane, przeznaczone pod domy mieszczan, prostokątne, przylegające krótszymi bokami do ulic. Miasta zakładane według praw magdeburskich miały regularny i jednolity układ, a ich centralnym miejscem był zazwyczaj rynek ze stojącym na środku ratuszem. W ujęciu wzorcowym z narożników rynku wybiegały pod kątem prostym po dwie prostopadłe do siebie ulice. Rozdzielały one osiem prostokątnych przestrzeni przeznaczonych pod zabudowę oraz tworzyły podstawę regularnej sieci ulic przebiegających do obwałowań miejskich. Modyfikacje klasycznego magdeburskiego układu urbanistycznego wymuszały dwa czynniki. Po pierwsze warunki naturalne, które powodowały, że niemożliwym stawało się wytyczenie prostopadłych ulic ze względu na przeszkody terenowe. Drugi przypadek zmiany planu następował, gdy miasto było lokowane na obszarze już objętym wcześniej zabudową. Przykładem jest Kieżmark, który lokowano na miejscu wcześniejszej osady. Przejawia się to brakiem centralnego placu, którego rolę przejęła główna ulica handlowa. Władza w mieście należała początkowo do wójta, będącego przedstawicielem pana gruntów, na których znajdowała się miejscowość. Towarzyszyła mu ława miejska, czyli organ sądowniczy składający się najczęściej z siedmiu ławników wybieranych spośród mieszczan, której zadaniem było sprawowanie sądów na podstawie przepisów prawa magdeburskiego. Rola rzemieślników i reszty pospólstwa w rządzeniu miejscowością bywała mocno ograniczona, co często powodowało napięcia społeczne i spory pomiędzy bogatym patrycjatem zasiadającym w radzie, a resztą mieszkańców. A jak to było z Limanową? Pomimo tego, że również Limanowa została założona dwunastego kwietnia tysiąc pięćset sześćdziesiątego piątego roku na prawie magdeburskim, to jej wygląd przestrzenny i ustrój odbiegały znacznie od klasycznych wzorców. Zasadźcą miasta był Stanisław Jordan z Zakliczyna, będący jednocześnie właścicielem ziemi, na której odbyła się lokacja.
Sam akt powołujący formalnie do istnienia nową osadę miejską wydał i podpisał na Sejmie w Piotrkowie Trybunalskim król Polski Zygmunt August. Limanowa, początkowo zwana Ilmanową, zajęła niewielki obszar około dwunastu hektarów, zlokalizowanych na gruntach dziedzicznej wsi Jordana o tej samej nazwie. Jej układ przestrzenny został zdeterminowany przez istniejącą tutaj wcześniej zabudowę oraz przebiegający tędy boczny szlak handlowy pomiędzy Nowym Sączem i Krakowem. Wytyczono rozległy prostokątny rynek, z którego rogów wychodziły pojedyncze ulice. Przy centralnym placu i przy traktach powstawały domy mieszczan. Parterowe, drewniane, a ich zaplecze zajęły ogrody i sady. Rynek pełnił przede wszystkim rolę placu handlowego. Odbywały się na nim cotygodniowe targi, na które zjeżdżali mieszkańcy okolicznych wsi, a także dwa razy do roku kilkudniowe jarmarki, przyciągające kupców z dalekich stron. Źródła wspominają o istniejącym w Limanowej ratuszu, który stał pośrodku centralnego placu. Ale nie pełnił on prawdopodobnie funkcji reprezentacyjnych ani administracyjnych, gdyż księgi miejskie mówią jedynie o przetrzymywaniu w nim drobnych przestępców. W całym okresie staropolskim w miasteczku istniało zaledwie około sześćdziesiąt domów. Natomiast liczba mieszkańców niewiele przekraczała trzysta osób, co sprawiało, że było ono mniejsze niż część sąsiednich wsi i jednym z najmniejszych miast w Małopolsce. Określony w akcie lokacyjnym ustrój miasta oddawał całość władzy w ręce wójta i ławy sądowej, która odpowiadała z wykonywanych czynności przed panem dziedzicznym miasta. Brak rady miasta i burmistrza sprawiał, że Limanowa nie posiadała właściwie wewnętrznej autonomii, a niektórzy dziedzice zarządzali nią bezpośrednio, wydając ordynacje regulujące życie mieszkańców, odwołując i mianując wójtów, a także angażując pospólstwo w pracę na rzecz dworu. Tym samym centrum administracyjnym był nie ratusz, a właśnie dwór, położony poza granicami miasteczka. Obecna siedziba Muzeum Regionalnego Ziemi Limanowskiej.
Od typowych miast magdeburskich odróżniały Limanową także zajęcia ludności. Występowali tu rzemieślnicy skupieni w dwóch cechach, sukienniczym i szewskim, a także na przykład piekarze, kowale, rzeźnicy oraz przede wszystkim piwowarzy, których piwo słynęło daleko poza granicami miasteczka. Jednak podstawą utrzymania mieszczan było rolnictwo, a wykonywane rzemiosło traktowano jako pracę dodatkową. Jedyną możliwością zobaczenia życia codziennego limanowskich mieszczan w szesnastym, siedemnastym i osiemnastym wieku jest lektura ksiąg miejskich, zawierających toczone przez nich procesy sądowe. Są więc sprawy o spadki, testamenty, kontrakty kupna-sprzedaży, nieruchomości i ruchomości. Procesy o pomówienie i zniesławienie. Spory o miedzę i szkody uczynione przez zwierzęta gospodarskie. W Limanowej działy się jednak także mroczne sprawy kryminalne. Kradzieże, czasami zabójstwa, pobicia, rozboje, a przede wszystkim przestępstwa seksualne, najliczniej występujące w księgach miejskich. W świetle prawa magdeburskiego wszelkie stosunki poza małżeństwem uznawane były za zbrodnię obrażającą Boga. Dlatego ich surowe karanie chłostą u pręgierza lub wysoką grzywną było konieczne, gdyż w przeciwnym wypadku nieszczęścia mogły spaść na całą społeczność miasteczka. Prosperitę gospodarczą Limanowej przerwały w siedemnastym wieku zarazy i wojny, przetaczające się przez całą Rzeczpospolitą. Najtragiczniejszym wydarzeniem był pożar, zapruszony czternastego marca tysiąc siedemset sześćdziesiątego dziewiątego roku w dworskim browarze, który strawił właściwie całe miasto wraz z kościołem, szkołą, szpitalem i większością mieszczańskich domów. Trzy lata później Limanowa w wyniku pierwszego rozbioru Polski dostała się pod panowanie monarchii Habsburgów, co oznaczało koniec obowiązywania prawa magdeburskiego i jednocześnie immunitetu sądowego miasteczka.